Witajcie ze Skurcza. Tak jak obiecałem, będę wracał do tych porannych refleksji opartych o medytacje aowskie z programu 24, z programu 12 kroków. No i te medytacje stoickie, które gdzieś tam co rano staram się sobie czytać. I czasami mnie one rzeczywiście inspirują mocniej, a czasami gdzieś zawieszam się nad tym, co przeczytałem i nie za bardzo mam coś do powiedzenia, dlatego nie zawsze będę tutaj wchodził. Ale z uwagi na te osoby, które są w terapii indywidualnej i z uwagi chyba na te moje grupy, które gdzieś tam mogą sobie z tych filmów czerpać, będę się starał gdzieś codziennie rano coś z tego, co przeczytałem, wyciągnąć. Wczoraj, będąc w podróży, nie prowadziłem tej lektury, więc dzisiaj to podsumuję, co dotyczyło wczorajszego i dzisiejszego dnia. W medytacjach aowskich, tych 24 godziny, była mowa o tym, żeby skupić się na tym, co mamy do zrobienia dzisiaj, a nie odkładać na później. No i w zasadzie jest to wpisane też zarówno w terapię leczenia uzależnień, tą podstawową, jak i w program 12 kroków, żebyśmy byli aktywni, żebyśmy robili dla siebie, na rzecz swojego trzeźwienia, na rzecz swojego leczenia, na rzecz zmian, które mają nam pomóc. To, co mamy do zrobienia, róbmy od razu. Ci, którzy mają ze mną bezpośredni kontakt, wiedzą, że nie daję złapać oddechu. Jeżeli jest coś do zrobienia, jest coś do zmiany, to podążamy za tym w tej terapii i staramy się to realizować od zaraz, od już, bo naprawdę my nie wiemy, ile mamy tego życia przed sobą, tego tu na tej ziemi. I to powoduje, że ja wychodzę z założenia, że każdy dzień gdzieś tam odwlekania pewnych decyzji i pozostawania w swoim uzależnieniu, w szkodzeniu sobie, w szkodzeniu innym, w dyskomforcie dnia codziennego, czyli z takim niezadowoleniem, zniechęceniem, niechęcią do robienia czegokolwiek. Każdy taki dzień to jest dzień zmarnowany, jeżeli nie robimy nic, aby to zmienić. Dlatego tak mnie cieszą te osoby, które do mnie trafiają i wyrażają tą chęć zmian, bo czasami mam tej energii na starcie więcej od nich, to jest oczywiste, bo oni przyszli po pomoc, ale bardzo szybko dążę do tego stanu, żeby sami poczuli to, że zmiany trzeba robić od razu. Tylko skończę nagranie.
Jeżeli chodzi o właśnie odkładanie czegoś na później, to wiecie, kiedy to ma sens? Kiedy mówiłem wam o tym, żebyśmy działali spokojnie i po takim pit stopie, daniu sobie zatrzymania. Czyli ma to sens wtedy, kiedy coś nas wyprowadzi z równowagi, z rytmu dnia codziennego, z naszych zdrowych, wprowadzanych już do życia nawyków. No, pojawi się jakiś wyzwalacz, jakaś sytuacja stresowa i wtedy mamy taką chęć impulsywnej reakcji. Czyli, no nie wiem, odpowiedzenia agresją na agresję na przykład. Właśnie. I wtedy to ma sens, żeby odłożyć to na później. Ma to też sens i doskonale o tym wiedzą ci, którzy są w terapii podstawowej leczenia uzależnień. Kiedy przyjdzie nam do głowy chęć sprawienia sobie przyjemności poprzez sięgnięcie po alkohol. No pewnie, że odłóż to na później, przekieruj te myśli i zwalcz w ogóle ten zamiar, ten nawyk. Wtedy tak, ale normalnie, kiedy macie coś do zrobienia dla siebie, dla swoich zmian, dla tego, co zaplanowaliście, no nie odkładajcie na później, bo kolejnego dnia może już nie być szansy, a poza tym szkoda czasu. Szkoda czasu. Dlatego też pracuję w nurcie TSR, terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach, która preferuje krótkoterminową terapię, tam gdzie się oczywiście da, bo no niektórzy muszą być w głębokiej jakiejś psychoterapii, długoterminowej terapii, długoterminowym leczeniu, ale głęboko wierzę w to, że ci, którzy do mnie przychodzą, mogą to zrobić w tym nurcie, który staram się prezentować. Jeżeli chodzi o medytację 24 godziny, była też mowa o sferze bardzo osobistej, intymnej, tych relacjach damsko-męskich, żeby one były takie, które nie szkodzą i wam, i tym osobom, z którymi te relacje macie, ale to chodziło głównie o ten moment w waszym życiu, kiedy mieliście nawyk sięgania po alkohol i kiedy dochodziło często do zawiązywania bliskich relacji, ale nie do końca świadomych, dojrzałych, odpowiedzialnych i kiedy w relacjach z osobami płci przeciwnej no, wykazywaliście się dużą nieodpowiedzialnością, ale też i egoizmem. Tak się złożyło, że wczoraj miałem rozmowę z kimś, kogo bardzo dobrze znam, szanuję i z kim, kto jest mi bliską osobą i gdzieś tam też poruszyliśmy ten temat, że fajnie być trzeźwym, świadomym, odpowiedzialnym i fajnie móc czasami siebie za coś przeprosić, co w przeszłości miało miejsce, I tego Wam życzę, żebyście te relacje, które macie z osobami Wam bliskimi, a które dotyczą tej sfery bardzo intymnej, jaką jest właśnie ta sfera seksualności, żeby one były oparte o zrozumienie drugiej osoby, jej potrzeb, ale też głównie o to, żeby tam nie było tego egoizmu, który z kolei, tutaj też taka sytuacja przeciwstawna, który z kolei to egoizm jest często przez nas, terapeutów, wymagany, podkreślany, jeżeli chodzi o wasze odejście od nawyku sięgania po alkohol czy narkotyki. Tam macie być egoistami. Tam macie bardzo mocno dbać o siebie w tej pierwszej fazie leczenia, terapii. Jeżeli chodzi dalej o medytację dzień po dniu, dokładaj starań do tego, żeby program realizować doskonale. Tak było to sformułowane, program 12 kroków, ale ja idę dalej. Medytacje dzień po dniu w zasadzie pokazują, że jak coś robisz, to zmierzaj do doskonałości. I tu nie chodzi tylko o program. Ja wczoraj komuś powiedziałem, kto wskazywał mi dość krytyczną ocenę siebie podczas takiej nocnej rozmowy, że każdy jest doskonały, bo jest jedyny, niepowtarzalny i tą doskonałość możemy cały czas jakby pielęgnować, zmierzać do tego, żeby być jeszcze doskonalszym, ale nie myślmy sobie w kryteriach przeciętności. Żaden z moich klientów, żadna z osób, która ze mną rozmawia, jak gdyby, czy pisze, czy mnie słucha, nie jest wyzbyta tej doskonałości. Nie, dlatego że w filozofiach z kolei stoickich, które też dzisiaj czytałem, jest, ja nie będę ich dziś cytował, bo to by zajęło za dużo czasu, czytałem z dnia wczorajszego i dzisiejszego, ale gdzieś jest tam zapisany taki tekst, że to, co się nam przydarza, jest nam zapisane. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie mieliśmy być, bo dokonaliśmy takich wyborów i tak wykorzystaliśmy podarowane nam zasoby. I tutaj nie ma sensu uciekać w przeciętność, bo po prostu mamy możliwość bycia doskonałym właśnie jako my. Jako my i w tym miejscu, gdzie jesteśmy. Tak więc nic nas nie zwalnia od tego, żebyśmy byli doskonali, perfekcyjni. Jeżeli coś robimy, to żebyśmy starali się to robić jak najlepiej. A to, że po drodze mogą nam się przytrafiać różnego rodzaju błędy, porażki, zmiany decyzji, zmiany planów. To świadczy o naszej doskonałości, bo jesteśmy elastyczni, bo reagujemy na życie, a życie płynie. Życie nie jest z góry zaplanowane, bo nam podarowano też możliwość kreacji. Ja tu nie wnikam, kto nam podarował, żeby nie urazić niczyich uczuć. Ale taka jest prawda. My kreujemy swoją rzeczywistość w oparciu o swoje zasoby, które też możemy doskonalić w nieskończoność. I przyglądajcie się sobie na zasadzie takiej, jak bardzo jesteście sprawczy, jak bardzo dużo od was zależy, chociażby od tego, i nie skupiajcie się na takim fizycznym działaniu, tylko myślcie bardziej o tym, co dzieje się tu, tu, tu od was dużo, dużo zależy. To wy oceniacie pewne sytuacje, to wy podejmujecie decyzje, wyciągacie wnioski, wy wybieracie tą ścieżkę, czy chcecie iść drogą zmian ku lepszemu, ku lepszemu samopoczuciu, ku podwyższeniu swojego komfortu dnia codziennego, żeby nie wstawać ciągle zmęczony, zniechęcony, z zaniżoną samooceną albo z chęcią odwetu, bo komuś źle życzę już od lat, chcę się zemścić. Tutaj w filozofiach stoickich, dzień po dniu, przepraszam, tych chaowskich, w kolejnym tekście było też mówione o tym, żeby nie chować uraz, żeby ich nie pielęgnować, bo to niczemu nie służy. Ja o tym tyle razy mówiłem, że teraz tylko wspomnę, że tak właśnie jest. A więc swojej doskonałości dbajcie o to, żeby czuć się samemu lepiej, a nie będziecie czuli się lepiej, kiedy wasze myśli będą skupiały się wyłącznie na tym, jak bardzo komuś źle życzycie, jak duże poczucie krzywdy nosicie i jak dużą chęć odwetu w sobie macie. Macie być doskonali. I ta doskonałość w was jest. Ja bym nie pracował z ludźmi, gdybym nie widział w nich naturalnej jakby możliwości pielęgnowania tej doskonałości, gdybym nie widział możliwości kreowania swojego życia. Po prostu dzieją się różne rzeczy na etapach naszego życia, kiedy się zahamowujemy na chwilkę, kiedy po prostu jakby zawieszamy się, dajemy sobie dłuższy ten pit stop. On wynika z tego, że coś gdzieś tam nas mocno uderzyło, z czymś sobie nie radzimy, no ale ponieważ my jesteśmy osobami społecznymi, to chociażby to, że ktoś do mnie zadzwoni i porozmawia, czy napisze, to już świadczy o tym, że się aktywizował, że przerwał to zawieszenie, ten pit stop i chce iść do przodu.
Uff. Jeszcze chciałem się odnieść do tego, no nie da się ukryć, że wczoraj dwa sportowe wydarzenia miały miejsce, Polska-Szkocja i tenisistki też przegrały. No tak to jest w sporcie. Ja wiem, że tak to, że Polska żyje tą piłką. Mi jest najbardziej przykro, kiedy widzę miny rozczarowane tych kibiców, którzy te mecze oglądają. No trzeba przewidywać, gdzieś tam takie rzeczy będą się działy, będziemy przeżywali te zawody. No i życzę wam, żebyście jak najkrócej pozostawali w takim poczuciu porażki, bo jednak tych zwycięstw, tych sukcesów, z których możecie się autentycznie cieszyć i na które wy macie wpływ, bo na to, co oglądacie w telewizji, nie za bardzo macie wpływ. Szukajcie tych zwycięstw sobie. Czyli wiadomo, że jest smutno, jak Polacy przegrywają, i to w ostatnich minutach, kiedy Iga Świątek przegrywa, kiedy gdzieś tam już szło to ku dobremu w tym deblu, ale mimo wszystko zwycięstw, powodów do uśmiechu na twarzy, do zadowolenia z życia, szukajcie w sobie. Jesteście wy zwycięzcami, wy jesteście doskonali. Tylko po prostu czasami trzeba wam o tym przypominać, trzeba wam troszkę podpowiedzieć, gdzie są te wasze zasoby, bo niektórzy, będąc w trudnych sytuacjach życiowych, zapominają, jak wiele od nich zależy, jak wiele mogą zrobić, bazując na tym, co im podarowano. A o to, dlaczego im podarowano, powiem kiedy indziej. To jest temat na osobne wystąpienie i tam będę posiłkował się jakby nie moimi refleksjami, tylko bardzo mądrej pani, którą mamy na grupie Baza. Pozdrawiam wszystkich.